Po prostu nie. Teraz? Jest! <laughs> Powiem wam, że miałem już wychodzić. Już miałem wychodzić tutaj. Już miałem w tym momencie aktualnie wychodzić po prostu. Uwaga. Kto nie wie jeszcze, o co chodzi w Caliguli, zaraz się dowie. Strzelam, że będzie jakieś 4,5K na tym bonusie. Więcej na tej stawce nie da. Ale doczekaliśmy się bonusa, także to, co widzicie na górze, to jest aktywny mnożnik i on się zmienia, jak się pojawi tutaj ten żeton na końcu. Czyli on się pojawi teraz. 9 spinów. Jest. Ruszamy do przodu o 5. 3, 4, 5. Jesteśmy przy 5x. Wszystko razy 5x. I oczywiście dead spiny. Bo jakby tu inaczej. 1125 to takie dostawałem w base game'ie. To jeszcze nic. 5 cesarzy to by było bardzo dużo pieniędzy. 5 cesarzy, no. Dobra, pojawia się żeton. Pojawia się żeton. Piątka do przodu, dobra. Czyli kończymy za chwilę bonus. Ale teraz jest dobry mnożnik. Teraz musi płacić. Ja pierdzielę. Koniec bonusu. Ajajajaj, jaka szkoda. Tyle spinów. Tyle spinów. O kurwa! Ile? 22 500! <laughs> Caligula! No nie wierzę, że on to dało, że to dało. Nie wierzę po prostu. 22 500! Ja pierdolę! Caligula! Caligula!
Ty, to jest jeszcze PSC! To jest PSC dla widza! Ja pierdolę, Caligula wszystko załatwiła w tym momencie. <laughs> To jest najlepszy win, jaki mieliśmy na tym slocie. Najlepszy win. Ja pierdolę. Co to jest? Ale fart, że przy takim mnożniku pol... Ja pierdolę. Ten wild chyba jeszcze razy dwa mnoży wszystko też. Nie jestem pewny. Koniec bonusu. Ja pierdolę, 25K na Caliguli! To będą szoty. <laughs> To będą szoty, kurwa. Na Caliguli! I nie kończy bonusu jeszcze. 300x na slocie, na którym gramy sobie dla beki. Dla beki sobie gramy na tym slocie. 30 spin to jest. 30 spin, 31. O, chciał kończyć. Jeszcze... Koniec. Raz, dwa.